Człowiek z depresją. Na spacze... Na... Jeszcze raz. Siemanko. Jest godzina ósma, jesteśmy na Koh Tao. Nie wyspałem się. Wieczorem kupiłem sobie kurs co ten frontend. Mój bank mnie tak zagotował, że kurwa koszmary mi się śniły. I nie ogarnąłem płatności, ale zrobię kurwa rewoltę w życiu, której wy będziecie świadkami. Musicie sprawdzać ten content. A na cały tydzień i dzisiejsze popołudnie moje błogosławieństwo. Idę tamten zająć. Hej, nie zajmę, bo mi kot zajął. Kocie, idź stąd.
Ty idź stąd, on był tu pierwszy.
No nie był pier... Idź sobie stąd. Weź sobie drugi zajmij, ty. Koteł. No idź mnie stąd.
Nie wiem, na szczęście tam dużo nie mają.
Obowiązkowa pralnia rano.
W większości gacie.
Chłopaki zaraz idą na ten. Idą na anury, a ja będę spacerował po plażach i wszystkich innych rzeczach.
Chociaż no jak na razie ciekawe jeszcze mega uczciwi, nie?
Ale trochę odżyłem, a jeszcze musimy zjeść śniadanie. A dzisiaj będziemy żreć naleśniory, w sensie pancake'i takie dobre, bo znaleźliśmy knajpę zajebistą. Eee, powiem wam, że Koh Tao nie jest jakieś super drogie, aczkolwiek jest trochę drożej niż normalnie w Tajlandii. Za pancake'i potrójne sto pięćdziesiąt batów. Tu generalnie większość cen się zaczyna tak od stu do stu dwudziestu batów w górę. Chociaż my wczoraj pad thai za ile zamówiliśmy? dziewięćdziesiąt?
dziewięćdziesiąt chyba.
dziewięćdziesiąt. Więc nie jest tak super źle.
Albo sto trzydzieści.
Czekamy na żarło.
sto trzydzieści cztery euro za skipasa. Pewnie jakieś... Mówisz, że masz to zniżkę. sto trzydzieści cztery euro.
A ja sobie jeszcze w międzyczasie na Instagramie szukam modelek.
Sporo, ale...
Znalazłem wypożyczalnię rowerów. sto pięćdziesiąt batów za dzień i dwa tysiące depozytu. I chyba się skuszę na rower dzisiaj. Albo jutro. A chłopaki pójdą nurkować. A woda jest w chuj czysta. Ładna i w ogóle. Tylko tam jest dużo łodzi strasznie, ale całkiem przyjemnie tu. Albo znajdziemy zaraz modelkę jakąś na foty. Hmm.
Człowiek z depresją zostawiony na bezludnych wyspach, znaczy z ludźmi, ale na wyspach. Idzie sobie na spacer, pospacerować, pogadać do kamery i trochę oczyścić umysł. <laughs> Zen. Umysłowy zen. Ładnie tu mają, nie powiem, że nie. Słońce tylko trochę mocne. Mogłem wziąć tak klapeczki, jakiś ten staw. Uwaga. Wziąć, ale nie pomyślałem. Ech, człowiek uczy się na błędach. Lubię, jak takie akcje podnoszą świadomość społeczną ludzi. Ło! Bo moje sypy widać na ryju. <laughs> Z takim zoomem. E, uczę się odpoczywać. Ciężki temat, bo robię zdjęcia i vloguję i udaję, że odpoczywam. Ale chyba pójdę do apartamentu. Kurde, jeszcze włosy mi się roztrzepały. Chyba wrócę do apartamentu, się przebiorę, zbiorę klapersy i całą resztę i najwyżej sobie poleżę na plaży. Ale jeszcze nie wiem, czy to tak będzie wyglądać. Ciężko mi się za to zabrać, ale spisałem się z jedną dziewczyną. Może się z nią ustawię na zdjęcia. A jest naprawdę przyzwoita, przyzwoita. Dobra, trochę sobie poodpoczywałem. Poleżałem sobie na plażce. Popływałem w słonej wodzie. W ogóle ciężki temat, zupełnie inne pływanie niż na basenie. A teraz zrobię sobie fotę z zachodem słońca, bo chłopaki się spóźniają. Mieli być o szesnastej trzydzieści, a ich nie ma. A zachód słońca tuż, tuż. W zasadzie to już z dwadzieścia minut zostało, więc... Yy, przebitka.
Ale jak się Piotruś dronika dorobi, to będzie robił, co? Dronik fajną robotę robiłby na takiej wyspie. I zastanawiam się nad tym Maviciem małym, który teraz nowy wyszedł. Mavic Air Mini, coś takiego chyba. Jestem mega ciekaw, bo mi Full H D wystarczy, cztery K nie potrzebuję, a zapowiada się całkiem dobry sprzęt. I może jakiś Action Cam, D J Action Cam, D J Action Osmo, D J Osmo Action, o tak. D J Osmo Action, jeśli by było, to też by było spoko, ale wszystko jest w planie, nic nie ma w budżecie. Dobra, cykamy fotki, bo zaraz przegadam zachód słońca. Dobra, chłopaki zostali na jakieś trunki, kurwa, co nie przekonuje mnie bardzo, więc ja idę sobie zeżreć coś dobrego. Bez nich, kurwa, sam w końcu sobie wybiorę, co chcę żreć. A znalazłem jeszcze dodatkową zapasową kasiorę u siebie, więc można, kurwa, zaszaleć. Idę tylko się z nimi spotkam, zobaczę, co mi powiedzą ciekawego, jak nury, jak im się podobało. A sam pójdę zeżreć. I oczywiście będzie jakiś food porn. Jej. Mam nadzieję, że się nie będzie mocniej ściemniać. Znaczy będzie się ściemniać, ale że będzie jeszcze coś widać. Patrzcie, jakie sobie jeszcze światło załatwiłem zajebiste. A, widzieli? Można cyknąć coś ciekawego. Jakby mnie było stać na Atlas... Oj, zepsułem sobie widok. Jakby mnie było stać na Atlasa do robienia fot, w sensie lampę błyskową Atlas sześćset, to robiłbym zajebiste zdjęcia właśnie o takich porach, ale jest w planie, nie ma w budżecie. Może się to zmieni niedługo, zobaczymy. Patrzcie na to. A, pomyśleli Tajowie. Uwaga, nagrywam z ambusza. Patrzcie na to, jesteśmy w sushi. W barze sushi, który ma kurwa w nazwie spaghetti, ale patrzcie na to. Jesteśmy w knajpie. Tu jest środek knajpy, tu jest dalej knajpa, knajpa, knajpa i uwaga. <laughs> Całe życie w pracy. Młodzieży, pamiętaj, twoja praca twoim drugim domem. Soki to my już ojebali, ale patrzcie jaki udon. Kurwa. Kurak udon. A ty co masz?
Ryż smażony z green curry.
Czyli po polsku.
A Marcin wpierdala porcelan.
<laughs> I pałki. I będziemy mieli jeszcze suchy. I smoothiesy. Kurwa, jakie dobre rzeczy. Wdrapałem się na samą górę do domu. Dostaliśmy dodatkowo lody do posiłku. Zamówiliśmy trzy posiłki i dostaliśmy gratis lody. I teraz jeszcze idę tylko na masaż. Się stoczę z tej górki. Idę na masaż i idę spać, a z wami się żegnam, żeby był ładnie zakończony vlog. Słyszymy się jutro. Jutro jest cały dzień Koh Tao i idziemy na taką fajną wyspę połączoną w trzy. Nie pamiętam, jak się nazywa, zresztą jak wszystko tutaj nie pamiętam, jak się nazywa. Ale słyszymy się i widzimy jutro. Peace!